W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, który oświecasz serca i umysły nasze, dodaj nam ochoty i zdolności, aby to spotkanie było dla nas pożytkiem doczesnym i wiecznym przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Czytanie z listu świętego Jakuba Apostoła. Najmilsi, kto spośród was jest mądry i rozsądny? Niech wykaże się w swoim nienagannym postępowaniu uczynkami dokonanymi z łagodnością właściwą mądrości. Natomiast jeżeli żywicie w sercach waszych gorzką zazdrość i skłonność do kłótni, to nie przechwalajcie się i nie sprzeciwiajcie się kłamstwem prawdzie. Nie na tym polega zstępująca z góry mądrość, ale mądrość ziemska, zmysłowa i szatańska. Gdzie bowiem zazdrość i żądza sporu, tam też bezład i wszelki występek. Mądrość zaś zstępująca z góry jest przede wszystkim czysta, dalej skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Owoc zaś sprawiedliwości sieją w pokoju ci, którzy zaprowadzają pokój. Nakazy Pana są radością serca. Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę. Świadectwo Pana niezawodne uczy prostaczka mądrości. Jego słuszne nakazy radują serce, jaśnieje przykazanie Pana i olśniewa oczy. Bojaźń Pana jest szczera i trwa na wieki. Sądy Pana prawdziwe, a wszystkie razem słuszne. Niech znajdą uznanie przed Tobą słowa ust moich i myśli mego serca. Panie, moja opoko i mój Zbawicielu. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus z Piotrem, Jakubem i Janem zstąpił z góry i przyszedł do uczniów, ujrzał wielki tłum wokół nich i uczonych w piśmie, którzy rozprawiali z nimi. Skoro go zobaczyli, zaraz podziw ogarnął cały tłum i przybiegając witali go. On ich zapytał: o czym rozprawiacie z nimi? Odpowiedział mu jeden z tłumu: Nauczycielu, przyprowadziłem do ciebie mojego syna, który ma ducha niemego. Ten, gdziekolwiek go chwyci, swoim uczniom, żeby go wyrzucili, ale nie mogli. On zaś rzekł do nich: o plemię niewierne, dopóki mam być z wami, dopóki mam was cierpieć, przyprowadźcie go do mnie. I przywiedli go do niego. Na widok Jezusa duch zaraz począł szarpać chłopca, tak że upadł na ziemię i tarzał się z pianą na ustach. Jezus od dzieciństwa i często wrzuca go nawet w ogień i w wodę, żeby go zgubić. Lecz jeśli możesz, co, uzlituj się nad nami, pomóż nam. Jezus mu odrzekł: jeśli możesz? Wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. Natychmiast ojciec chłopca zawołał: wierzę, zaradź memu niedowiarstwu.
A Jezus, widząc, że tłum się zbiega, rozkazał surowo duchowi nieczystemu: duchu niemy i głuchy, rozkazuję ci, wyjdź z niego i nie wchodź więcej w niego. A on krzyknął i wyszedł wśród gwałtownych wstrząsów. Chłopiec zaś pozostawał jak martwy. Także wielu mówiło: on umarł. Lecz Jezus ujął go za rękę i podniósł, a on wstał. Gdy przyszedł do domu, uczniowie pytali go na osobności: dlaczego my nie mogliśmy go wyrzucić? Rzekł im: ten rodzaj można wyrzucić tylko modlitwą i postem. Święty Jakub Apostoł opowiada nam dzisiaj o mądrości, która pochodzi od Pana Boga. Opisuje, jaka ona jest. Mądrość zstępująca z góry jest przede wszystkim czysta, dalej skłonna do zgody, ustępliwa, posłuszna, pełna miłosierdzia i dobrych owoców, wolna od względów ludzkich i obłudy. Bo może być ktoś mądry, ale ta mądrość może być taka czasem napełniona jakąś przewrotnością. Tutaj też jest mowa o tym, że właśnie nie na tym polega zstępująca z góry mądrość, ale mądrość ziemska, zmysłowa i szatańska. Więc Jakub Apostoł wskazuje nam na prawdziwe źródło mądrości i opisuje, po czym tą mądrość możemy poznawać. Mądrość to nie tylko kwestia zdobytej wiedzy i doświadczenia, ale to także łaska od Pana Boga. Myślę, że warto też przeskoczyć w myślach w inne miejsce Pisma Świętego, chociażby do króla Salomona, który właśnie modlił się o taką mądrość i uzyskał od Boga niezwykłą mądrość. Właśnie dzięki modlitwie. Więc wiedza, doświadczenie i na to wszystko jako fundament i nieustanna prośba, właśnie łaska od Pana Boga. Pytać Boga, jak powinienem postąpić, co powinienem zrobić, gdzie szukać rozwiązania na taką czy inną sprawę. Psalm 19. Nakazy Pana są radością serca. Prawo Pańskie jest doskonałe i pokrzepia duszę. Świadectwo Pana niezawodne, uczy prostaczka mądrości. Jego słuszne nakazy radują serce, jaśnieje przykazanie Pana i olśniewa oczy. Czy To, o czym mówi do mnie Bóg poprzez Słowo Boże, poprzez Boże przykazania, poprzez naukę Kościoła, czy to jest radością dla mojego serca, czy traktuję Boże prawo jako źródło nakazów i zakazów, które tylko utrudniają życie? Czy widzę w prawie Bożym faktycznie źródło radości, źródło szczęścia, bez wskazówki do szczęśliwego, dobrego życia? I Ewangelia, która nam mówi o uzdrowieniu opętanego epileptyka. Przychodzi do Jezusa pewien człowiek i mówi mu: Nauczycielu, przyprowadziłem do ciebie mojego syna, który ma ducha niemego. Ten, gdziekolwiek go chwyci, rzuca nim, a on wtedy się pieni, zgrzyta zębami, drętwieje. Powiedziałem twoim uczniom, żeby go wyrzucili, ale nie mogli. I wtedy Jezus czasem używał jakichś zaskakujących, dziwnych zwrotów, mocnych słów, bo mówi tak właśnie tu w tym wypadku. O plemię niewierne, dopóki mam być z wami, dopóki mam was cierpieć, przyprowadźcie go do mnie. Jezus nie zawsze jest taki, jakby się nam wydawało, taki poukładany, spokojny, niekonfliktowy, zawsze kochający. Są momenty, w których mówi słowa trudne. To nam też pokazuje, że w prawdziwej miłości, a miał niezwykłą miłość do człowieka, będą też momenty, w których można, a nawet trzeba powiedzieć też i trudne słowa, które mają w człowieku coś zmienić, mają z niego coś wykrzesać, mają go zawrócić z błędnej drogi. My czasami zdarza się, że myślimy, że Jezus to taki tylko złożone rączki i grzecznie w stosunku do wszystkich, a to tak nie jest. Patrząc na życie świętych, tak, też tak nie jest. Mało tego, życie świętych pokazuje w ogromnej większości przypadków, jak nie we wszystkich, ale w ogromnej większości mam tu na myśli przede wszystkim to, że doświadczali ogromnych nieraz problemów, grzechów, słabości. Dzięki łasce Bożej z tego wychodzili i później Bóg niesamowicie przez nich działał. A nawet gdy nie doświadczali tych ogromnych grzechów i później nawrócenia swojego, to na swojej drodze zawsze każdy święty miał czasem niezwykłe przeszkody, niezwykłe trudności, problemy. Więc tu trzeba to zrozumieć, że i droga Jezusa, i droga świętych nie jest drogą prostą, bezproblemową, idealną, ale narażoną na różne przeszkody.
Więc przyszedł, przyprowadzili tego chłopca. Dalej jest ta rozmowa. Jezus pyta ojca, od jak dawna to mu się zdarza. Jest bardzo cenna wskazówka, kiedy coś przeżywamy, mamy jakimś czymś problem, czasem zaskakujący, niezwykły, to szukając rozwiązania problemów trzeba wrócić się do ich początków. Zobaczyć, gdzie to wszystko się zaczęło, w jakich okolicznościach, w jakich sytuacjach. To jest ogromnie ważne, by zdiagnozować problem, bo czasem ktoś przychodzi, pokazuje problemy, pokazuje właśnie konsekwencje, co tam, skutki, może tak lepiej, skutki i zabierz to, napraw, uzdrów, ale żeby uzdrawiać właściwie skutki, trzeba wrócić się do początku, do przyczyn i wtedy całościowo można dotknąć tej sprawy. Więc tutaj odrzekł ten ojciec od dzieciństwa i często wrzucał go nawet w ogień i wodę, żeby go zgubić. Lecz jeśli możesz, co zlituj się nad nami, pomóż nam. I znowu Jezus odzywa się tak właśnie pewnie zaskakująco i dla tamtego człowieka, i dla nas. Jeśli możesz, wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy. Więc znowu Pan Jezus nam pokazuje, są momenty w życiu Jezusa i w życiu świętych, w których można i trzeba nieraz używać argumentacji, może takiej trochę trudnej, może nawet jakoś dotykającej, może nawet bolesnej, ale po to, żeby wykrzesać jakieś dobro. I wtedy ten ojciec mówi, wierzę, zaradź memu niedowiarstwu. I wtedy właśnie dopiero Pan Jezus wyrzuca tego złego ducha i dzieje się dziwna rzecz, bo chłopiec pozostał jakby martwy. I nawet mówili, on umarł. Więc działanie Jezusa może być też i było właśnie tu w tamtym czasie i współcześnie, może być takie, że będzie dla nas zaskakujące, może nawet trudne, przerażające, no bo przychodzą, proszą o uzdrowienie opętanego. Jezus najpierw tak reaguje, jak reaguje, później modli się, wydaje rozkaz i chłopiec pada jak martwy. Więc w pierwszym odczuciu można było zobaczyć, że Jezus zamiast mu pomóc, no to go zabił, nie żyje. Ale przez to wszystko trzeba było przejść, żeby dojść do ostatecznego efektu, do uzdrowienia. Jezus wziął go za rękę, podniósł, a on wstał.
To nam pokazuje, że w naszym uzdrowieniu i tym duchowym, i tym fizycznym, w relacji z Bogiem mogą być i przeróżne takie zawiłe sytuacje. Trzeba przejść przez jakiś proces takiego uzdrowienia ogólnego, takiego duchowego, zmiany myślenia, zmiany postępowania. I też dochodząc do tego ostatecznego uzdrowienia, rozwiązania problemów, mogą być też momenty takie zwrotne, zaskakujące, trudne, ale z wiarą trzeba to wszystko przechodzić, żeby doczekać tego pięknego zakończenia. I na koniec słyszymy, uczniowie pytają, dlaczego my nie mogliśmy go wyrzucić? I wtedy Jezus mówi, ten rodzaj można wyrzucić tylko modlitwą i postem. I tu nam się znowu pokazuje, jak ważna jest w ogóle modlitwa, codzienna, regularna modlitwa i jak ważny jest post. Post to przede wszystkim każdy piątek roku, byśmy pamiętali, że w tym dniu odmówić należy sobie pokarmów mięsnych, by chociaż trochę w ten sposób powalczyć o swoją silną wolę. Widzę naokoło jakieś, nie wiem, otwiera ktoś lodówkę i patrzy, o, widzę mięso, ale wybieram coś innego. Jestem gdzieś w jakiejś restauracji, w jakimś barze, gdzieś tam przejazdem, w drodze, w podróży. Zadaję sobie ten trud. Poszukam coś bez mięsa, by powalczyć o swoją silną wolę, by w ten sposób uczcić dzień, w którym umarł Pan Jezus, by trochę właśnie popokutować, popościć, dać świadectwo innym. Oczywiście, jeśli nie ma możliwości, są jakieś sytuacje wyjątkowe, no to wtedy nie robimy problemów. Jeśli jesteśmy, nie wiem, cały dzień w podróży i faktycznie, no chociaż no z tym można by dyskutować, bo przy współczesnych możliwościach można znaleźć chyba bez większego problemu jakieś miejsce, gdzie można zjeść coś bez mięsa. No ale gdyby faktycznie, więc też nie robimy problemu, tylko zjadamy to, co jest i jedziemy dalej. Niech Pan Bóg nam pomaga realizować to słowo, które usłyszeliśmy. Niech Was Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.